Na zakończeniu naszej imprezy, a także przedstawicieli, właścicieli uroczyska karpiowego. Jak wam się podobała impreza?
Super!
Mnie już więcej nic nie trzeba. <laughs> Także dziękuję wam bardzo za wspaniały klimat, który żeście stworzyli. Zabawa była przednia, ta atmosfera, która zawsze jest na naszych zawodach, to jest top one. Bardzo mnie to cieszy. Nikomu się nic nie stało, wszyscy się fajnie pobawili, więc jest okej.
Co to za życie?
Po zmianie, no bo takie też mogą być. Także bardzo, bardzo dziękuję. Co do klasyfikacji, to jedna zmiana, którą zrobiłem przy komisji sędziowskiej, oczywiście wspólnie z komisją. To była zmiana tych sektorów, że po prostu drużyny, które są na pierwszych trzech miejscach w klasyfikacji generalnej, nie biorą nagród ze sektorowych nagród. I myślę, że to dobrze na tym wyjdzie wszystko, także taka zmiana. Poza tym nic nie uległo zmianie, trzy pierwsze miejsca drużynowe, trzy big fishe, trzy sektory, wszystkie nagrody widzicie. Warto jest podziękować firmom, które pomogły. Nowa łódka, która wchodzi w tym roku na rynek, Harpun, wspaniały model, mniejszy, ale szybszy. Firma Boatman, łódki zanętowe, firma Delfin, sprzęt wędkarski, krzesełka, namioty, ZFISH, uroczysku karpiowemu i tu trzeba podziękować całemu sztabowi od gospodarzy poprzez kucharki, które nam gotują takie pyszne obiady, że wszyscy <laughs> jak zawsze. Także bardzo dziękujemy Tomkowi, który wykonał piękne tacki do Big Fishów. Z łowiska Baron, który ufundował zasiadki karpiowe. Firmie Pros, która nam pomogła zdobyć fajne kurtki dla sędziów. Na szczęście nam się nie przydały, bo aż tak bardzo nie były potrzebne, nie lało. Przede wszystkim moim sędziom, bo bez nich to...
Także dzięki, chłopie. Może przejdziemy. Zaczniemy od tych najmniejszych, które po prostu jeszcze wynikały z nagród dniowych. Pierwsza ryba dnia, Klaudia Myśliwiec, bo łowiła ją w nocy. Miała to być druga beczka piwa, ale jej niepotrzebna, więc się boisz. Ryba dnia była na stanowisku 21, ale nie wiem, kto ją złowił.
Bo mieli trzy ryby dzisiaj do podmianki i nie wiedzieli my kto.
Ja. No. Piszą Rysiek, to dostanie Rysiek.
Albo dawać to jest, wiecie rady nie. Do tego nawet idzie piwo lecimy z pompką.
No. Takie jest założenie. Sektory. Sektor C, czyli ten sektor tutaj skrajny, po wyłączeniu oczywiście ekipy wygrywającej. Pierwsze miejsce w sektorze zdobył Konacki do lata, waga 53,26. To trzeba richtig, to trzeba umieć, żeby się 2 dni bawić, a na trzeci dzień chytać. Drugie miejsce w sektorze C, Gromodka Pawełek 26,64, zapraszam. Krzesełka są wasze, tam dwa krzesła. 15,32. Jeden amur dał im plac. Pierwsze miejsce, stanowisko numer 13, Ola i Adam Warzecha, zapraszam. 53 kilo. Miejsce, stanowisko numer 29 z wynikiem 47,18. Szklarskich, zapraszam. Henia i Seba walczyli do samego końca i rzutem na taśma.
Stanowisko numer 30, Kamiński, Pikulicki, 39,77. Sektor V. Sektor V. Pierwsze miejsce, stanowisko numer 21, Stokłosa Szwed, 56 kg. Zatoka się wcale nie okazała najgorsza. Stanowisko numer 20, Omański Dymkiewicz, 25, 90. I rekin. I rekin. Kaj macie rekina? Miejsce, stanowisko, co ja to zapisałem, 24, Heleniak Kobylarczyk, 22,38. W kategorii Big Fish oczywiście są też trzy Big Fishe. Trzeci Big Fish, łódka zanętowa Boatmana z wynikiem 22,65. Wyszomirski, stanowisko numer 9. Fish, wynik 25,55. Maty Myśliwiec, stanowisko numer 37. Także łódka I pierwszy Big Fish wynikiem 25,95. Krzycho Trynkiewicz. No fajnie. No i klasyfikacja generalna. Trzecie miejsce. Także przybysze z daleka. Stanowisko numer 1, Semenowicz Sójko, 72,43.
Walczyli dzielnie, brakowało dużej ryby, ale... Drugie miejsce Abrahamczyk Deja, stanowisko numer 12, 686, 67. Abrahamczyki zawsze coś uwalczą. Pierwsze miejsce. Stanowisko numer 37 z wynikiem 84-31. Myśliwce Mati, Klaudia i Wiktoria. Żeby mogliśmy się spotkać na wodach znowu z wiosny. Dojedźcie szczęśliwie do domu z pasją na karpia.